Z innego koloru na pół przecinamy płytkę. Następna warstwa znowu jest z całych. Tutaj dwie i po bokach docinka. Proste właściwie zadanie. No. Słuchajcie chłopcy, to zadanie robimy na tej ścianie tutaj. Podzielimy to na stanowiska. Będziemy robić po dwóch. Jeden drugiemu pomoże po prostu. Po podzieleniu ścianę gruntujemy. Zostaniecie grunt, pędzelki. Ja Wam pokażę, jak trzeba przygotować ścianę, zagruntować. Odczekamy około pół godziny. Porozmierzamy sobie płytki, gdzie mają być. No i bierzemy się za robotę. W razie pytań ja Wam po gruntowaniu, przed przyklejeniem po prostu pokażę, wytłumaczę, jak te płytki będziemy robić. Próbujemy wszystkie śrubki, jakieś nierówności ze szpachelką. Piotrek, słuchaj, na tej płycie teraz robimy 4 płytki.
Mhm.
Żeby nie robić na samej podłodze, przetniemy sobie płytę po prostu wzdłuż i podłożymy na płycie. Ewentualnie później, jak będą jakieś nierówności, to są kliniki, klinikami wypoziomujemy pierwszą warstwę.
Okej.
Uważaj na palce.
O Jezu.
No i dobrze. Nie, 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 teraz poczekaj, przełam sobie to. O tak. I słuchaj, teraz zobacz. Tu położymy jedną płytę, bo na tej płycie robimy płytki. Jedną płytę podłożymy z jednej strony, drugą z drugiej i ewentualnie jak ci wyjdą jakieś nierówności, można sprawdzić jeszcze poziomicą. Teraz wprawiamy klej. Musimy się zapoznać z instrukcją, ile trzeba wlać wody na worek tutaj tego kleju.
6,5 litra do 7 na 25 kg.
Tak, tylko że my nie będziemy robić całego worka, tylko zrobimy, no przypuśćmy jakąś połowę tego. Czyli około 3 litrów wody musimy wlać do wiaderka, wsypać klej i mieszadłem przerobić. No i dobrze. Konsystencja jest akurat taka, jaka jest nam potrzebna do układania płytek.
Mamy klej na ścianę, tak jak widać. Smarujemy po prostu grzebieniem, ściągamy to. Staramy się tak, żeby ten klej nam nie wystawał nigdzie. Jak najładniejszą powierzchnię zrobić. Płytkę później bierzemy na rękę, nakładamy klej na płytkę. Dobrze by było, żeby ten klej po prostu był rozłożony do samego brzega. O, w ten sposób. I później ściągamy grzebieniem powierzchnia, żeby wychodziła nam w miarę jednakowo. Starać się, żeby tak, wiesz co, tutaj nie wystawały ci te zadry takie na zewnątrz. Przykładamy płytkę. Teraz weźmiesz ten klej, trzeba ściągnąć po prostu, żeby ta płytka była widoczna, nie? Żeby złapać poziom tutaj na tych płytkach. Tymi krzyżykami, jak masz już ustawione w miarę poziom, wsadzamy tutaj krzyżyki. Wiadomo, z tej strony musimy dosunąć tą płytkę, tylko ta wystaje nam delikatnie. Docisnąć ją, włożyć krzyżyki. W tej fudze tak samo. To teraz się musimy pobawić. Linia jest praktycznie jest do poziomu.
Też praktycznie jest.
No. Posprawdzić to, wyrównać.
Płytkę przecinamy na pół. Odmierzamy sobie połowę. Mamy wyznaczony środek tej płytki. Przymierzymy sobie to kółko, czy chodzi dobrze po kresce. I dobrze by było teraz sprawdzić, czy nam te paski wyszły jednakowe. 15, 15, 15, 15. No i dobrze. Następnym etapem, chłopaki, przecinamy płytkę pod kątem 45 stopni do tej powierzchni. Żeby nam w miarę to precyzyjnie wyszło, dobrze było odrysować sobie kreskę.